Witajcie, ten kanał powstał, aby wspierać akwarystykę, czyli nasze piękne hobby. Jeżeli macie ochotę wesprzeć ten kanał, pomóc naszemu hobby się rozwijać, zaproście mnie do siebie, nagram relację, opowiemy o waszym akwarium, o waszym fishroomie, hodowli czy sklepie zoologicznym. Czekam od was na wiadomość, a teraz zapraszam na kolejny film. Witajcie akwaryści. Na dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać, jak karmię moje ryby i krewetki. Tutaj mamy tak potencjalnie nazywane lizaki akwarystyczne. Chciałbym wam pokazać opakowanie, ponieważ są tu różne smaki i kolory. Tak jak widzicie, z tyłu macie kolor każdego lizaka i nazwę jego. Na tym filmie też przetestujemy, który lizak jest zjadany przez moje krewetki najlepiej. No i tutaj włożyłem właśnie do akwarium z krewetkami właśnie te lizaki. Jak widzicie, ten dark green jest chyba najmocniej atakowany i zjadany przez krewetki, więc tutaj chyba im najbardziej smakuje, ale ogólnie ze smakiem jedzą wszystkie te lizaki i co jakiś czas można taki rarytasik podać swoim krewetkom. Muszę wam powiedzieć, że jest jedna zasada w hodowli krewetek. Jak krewetki dobrze jedzą, mają dużo jedzenia, szybko się rozmnażają, jest ich dużo. W moim tym zbiorniku jest populacja, myślę, że parę tysięcy krewetek. Mimo że są tam ryby, gupiki i czworooki. Dodam, że te czworooki mają 25 cm wielkości, czyli jedną krewetkę mogą wciągnąć bez problemu, dorosłą krewetkę. To i tak tych krewetek jest tu bardzo dużo. Często nawet doświadczeni akwaryści wypowiadają się na forach internetowych, że ryby nie mogą być z krewetkami. To jest jakby naoczny przykład, że jednak mogą i twierdzenie, że krewetki nigdy się nie utrzymają z rybami, jest błędem i tyle. Tu widzicie też dwa różne pokarmy, spirulinę i red na wybarwienie krewetek. Te pokarmy to granulaty, które też podaję tutaj krewetkom, wrzucę, żebyście zobaczyli, jak to krewetki zjadają. Przy okazji gupiki też to jedzą. Więc widzicie, jak jest dobre jedzenie, krewetki są najedzone, jest ich dużo. Ja w tym akwarium mam parę tysięcy krewetek z gupikami, ale sobie razem żyją w zgodzie i się mnożą. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo wiele. Gupiki to dolny miecz. Tak, takie gupiki, które mi się bardzo podobają, ale jak widać tutaj się miecz rozdwaja, więc trzeba zrobić będzie selekcję w tym akwarium i trochę samców gupików, które nie spełniają standardów, trzeba będzie wywalić gdzieś dalej do innych zbiorników albo po prostu dać szczupaczkom żyworodnym, aby sobie zjadły.
Tak jak widzicie, tutaj mamy po lewej zielony pokarm, czyli granulat spirulinę i po prawej ten pomarańczowy, czyli red. No i krewetki jedzą ten i ten mniej więcej podobnie, chociaż uważane jest, że krewetki bardzo lubią roślinny pokarm, więc z reguły uważałem, że rośliny zjadają szybciej. Teraz damy artemię z puszki, czyli krewetka instant z puszki, jak mielonka dla człowieka, taki krewetki, taki ryby dostaną pokarm z puszki. Dzisiaj dam artemię z puszki i ochotkę, czyli robaki. Tutaj chciałbym Wam pokazać, jak to moje ryby jedzą. Na początku może testowanie tego instantu w akwarium z gupikami. Gupiki albinotyczne, odmiana to jest Sky Blue bodajże, z czerwonym okiem i na dodatek Rainbow, to znaczy, że mają taką długą płetwę. Zaraz jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że samice mają długą płetwę, samce Rainbow poszły do dużego akwarium, a tu zostały tylko samce zwykłe, bo samce z długim gonopodium nie są w stanie zapłodnić samic, a chcemy te gupiki rozmnażać, bo są piękne, ale za chwilę zobaczycie w dużym zbiorniku też samce z długim gonopodium. Jak widzicie, zjadają ze smakiem tą artemię. Bardzo im to smakuje. Myślę, że to jest dobry, bezpieczny pokarm i warto go sobie dorzucić do jadłospisu ryb. Jak wiecie, ja jestem wielkim fanem mieszania różnych pokarmów i wiecie z moich filmów, że daję różne pokarmy, granulaty, puszka, mrożonka, daję też żywego tubifeksu i wodzienia, żeby te ryby były zdrowe i dobrze rosły. Wiadomo, że wiele osób może się do mnie przyczepić, że o, daję żywy pokarm, to zaraz ryby zaczną chorować. No ale jak widzicie, chyba kondycja ryb nie jest zła. Oczywiście stwierdzicie sami, jaka jest ich kondycja. Ja uważam, że jest ok. Jakichś dużych upadków nie mam. Jak mi tam jedna czy dwie ryby w tygodniu gdzieś tam padną, no to tak bywa czasami. Ta słabsza ryba czasami po prostu pada. Ale ogólnie główne stado zawsze żyje ok, jest z nim wszystko ok. Jak widzicie, mieczyki chyba wyglądają idealnie, pełne brzuszki, dobra kondycja i sobie jedzą właśnie tą artemię z puszki. Musicie tego przetestować i napisać mi też swoje opinie, co o tym myślicie. Myślę, że każdy akwarysta powinien mieć takich parę puszek w domu i w weekend, jak mamy troszkę więcej czasu, nakarmić swoje ryby czymś takim. Bardzo fajny pokarm, ta puszka naprawdę na długo starcza.
Oczywiście będę pokazywał różne zbiorniki. Teraz może przejdziemy do tego mojego dużego akwarium. Od razu mówię, żebyście nie atakowali mnie za mętną wodę. Mam atak pierwotniaka. Jak widzicie, nie zawsze jest wszystko idealnie. Czasami bywa tak, że nawet u mnie bywają jakieś problemy, ale już mam lampę UV i ją podłączę do tego zbiornika i też nagram Wam później film, jak szybko można pozbyć się tak mętnej wody z racji ataku pierwotniaków. No i teraz tutaj daję właśnie robale. Na początku skalary, jako te najbardziej odważne ryby w tym zbiorniku, zaczynają żerować. One zawsze pierwsze podpływają do jedzenia, a potem z biegiem czasu wychodzi cała reszta, czyli mieczyki, molinezje, kirysy i zaczynają wszystkie ryby jeść. Możecie też napisać swoją opinię o moich skalarach, co o nich sądzicie, czy widzieliście gdzieś takie skalary z takim czerwonym kolorem w jakimś sklepie albo jakiegoś hodowcy, bo jestem ciekawy, czy ktoś w Polsce jeszcze ma takie ryby. Tutaj nie jest światło RGB, tylko to jest normalne światło sztuczne, ale oddaje naturalny widok, więc to nie jest podkręcające kolory światło. Zwykłe oświetlenie, takie niepodkręcające kolorów, tylko po prostu te ryby są mocno wyselekcjonowane, tak jak te molinezje platynowe. One są naprawdę w rzeczywistym oświetleniu, wyglądają też tak atrakcyjnie. Po prostu staram się mieć ryby takiej najwyższej półki, po prostu, no żeby koi to był czerwony koi, a nie pomarańczowy. Wiadomo, import z reguły jest w 80% pomarańczowy, a nie czerwony, więc ja chcę mieć tylko koi, mieczyki czerwone, molinezja platynowa z czerwonym okiem, no i skalary, których bardzo długo szukałem. Mój znajomy akwarysta z zagranicy podesłał mi. Teraz tutaj ciekawostka. Zobaczcie, tutaj mamy kirysy panda z weloniastą płetwą. To są kirysy, które ja zakupiłem, ale obok trzeci przypłynął z krótką płetwą. I ten trzeci to już się urodził w tym akwarium, bo ja tu wpuściłem tylko kirysy z długą płetwą, a tu mamy przedstawiciela z krótką płetwą, więc on się po prostu urodził z ikry, a ja widzę, jak te kirysy co jakiś czas podchodzą do tarła i składają ikrę. Dobrze karmiona ryba często się rozmnaża i daje dużo młodych i jak widać, kiryski też się rozmnażają i myślę, że z czasem będzie takie tutaj większe statko, około 20-30 właśnie kirysów. Tutaj macie też te piki rainbow z tą długą płetwą. Gonopodium mają takie długie. Jak się przyjrzycie na te gupiki, to zobaczycie, że gonopodium jest znacznie dłuższe niż u takich standardowych gupików. No i z reguły uważam, że takie samce są niepłodne, no bo z takim długim wackiem to za dużo nie można podziałać niestety.
Więc to tylko są ryby raczej dla oka, no ale wyglądają moim zdaniem rewelacyjnie i ta właśnie barwa gupika jest jedną z moich ulubionych. Zawsze chciałem je mieć. Dzięki mojemu koledze akwaryście Wojtkowi, skoro mucha z Krakowa, mam takie gupiki. Oczywiście jak chcecie te gupiki, odezwijcie się do Wojtka, on na pewno Wam pomoże je znaleźć czy sprzedać Wam ze swojej hodowli. On ma Facebooka, więc Wojtek skoro mucha. Jak chcecie dobrą rybę, to zawsze możecie u niego zakupić. Czasami te gupiki niebieskie, jeżeli się za długo krzyżuje jedną linię, to wychodzą z czerwonym ogonem. I widzicie, tu gupik urodził się z czerwonym ogonem, więc trzeba mieszać genetykę. Ja też mam w paru zbiornikach te gupiki, żeby no, genetyka była mocna, nie było żadnej lipy i żeby jak najmniej się rodziło z czerwonym ogonem, czyli trzeba po prostu je mieszać jak najmocniej się da, mieć w paru zbiornikach. Dobra, przejdźmy dalej. Mamy tutaj teraz przykład molinezji platynowej w drugim zbiorniku, która też oczywiście je ten pokarm z puszki, czyli artemia i robaczki. Jak widzicie, i mała molinezja, i duża zajęła się pokarmem. Dziwne, bo te małe jakoś bardziej do robaka płyną, gdzie robak jest duży, a duża molinezja zjada artemię. No tak jakoś wyszło. Też to jest moja ryba ukochana, którą bardzo lubię. Te molinezje naprawdę bardzo, bardzo lubię i cieszą moje oko. W ogóle ryby z czerwonym okiem to jest jednak rzadkość i nie zawsze je można dostać. One się gorzej rozmnażają, dają tylko po parę młodych, mniej są odporne od takich standardowych ryb, więc no można powiedzieć, że to rarytas. Tutaj jeszcze zdjęcie tych puszek, żebyście wiedzieli mniej więcej czym na dzisiejszym filmie karmię ryby. No i spróbujcie puszek, napiszcie mi waszą opinię. Tam z tego sklepu INVITAL to można zamówić to dosyć szybko i tam w 2 dni przychodzi, jestem mega zadowolony. Ale oprócz takich pokarmów komercyjnych można po prostu dać cukinię. Na przykład moje zbrojniki bardzo lubią cukinię i tutaj też chciałem Wam pokazać, jak zbrojniki jedzą sobie cukinię. Tutaj non-stop się mnożą, mam pełno młodych, setki młodych wychodzi, no pełno okolicznych dzieciaków już ma te właśnie zbrojniki ode mnie, żeby sobie się bawiły w akwarystykę. No i jak widzicie, cukinia jest trochę pogryziona. Tutaj widzicie, jak już została zjedzona prawie do końca przez zbrojniki. Mam w paru akwariach też te zbrojniczki, więc no się mnożą. Najważniejsze dawać jedzenie, czyli podstawa, to co powiedziałem na początku, dobre jedzenie. No i akurat u zbrojników warto podmieniać wodę, bo one nie lubią, jak za dużo jest no, środków przemiany materii w zbiorniku, więc podmieniajcie wodę. Tutaj ładny samiec z długimi płetwami, no tylko czeka na odpowiednią samicę.
Jeszcze Wam pokażę, jak wkładam świeżą cukinię do akwariów. I tutaj właśnie te weloniaste zbrojniki coś tam sobie jedzą. Jak widzicie, ze smakiem zjadają też naturalny pokarm. Polecam kupować cukinię czy ogórek bio, bo on nie ma chemii i na pewno wtedy nie zaszkodzi rybom. A powiem Wam szczerze, że miałem taką sytuację, że kiedyś kupiłem w Biedrze cukinię, taką po prostu cukinię, dałem i mi popadały zbrojniki. Więc zwróćcie uwagę, lepiej kupować bio, taką bez chemii, a na przykład ogórek to jest takie warzywo, które czy marchewka, co chłonie bardzo chemię. Często jak pole jest za mocno już nawożone i za dużo ma właśnie pestycydów, to się sadzi na jeden sezon marchew czy ogórka, żeby wyciągnął ten syf z gleby. Więc ja jestem fanem kupowania bio lub po prostu sadzenia samemu, a w okresie letnim wiecie, że mam w szklarni. Dobra, teraz mamy te bystrzyki tęczowe. Ryba, która jest zimnolubna, ona może żyć nawet w oczku wodnym, nie potrzebuje grzałki, więc jak chcecie trochę przyoszczędzić na ogrzewaniu akwarium, to bystrzyk tęczowy jak najbardziej i Wam polecam. Po łacinie to jest neotropis. No i co? Też fajna ryba, stadna, mega. Myślę, że do akwarium każdego się nada. Robi wrażenie, oczywiście samce ładniejsze, samice niekolorowe. No i teraz moje rekiny w olbrzymim 400-litrowym akwarium, sama ameka wspaniała i tam jeden zagubiony mieczyk, który przeskoczył, mieczyk koi do nich, ale już go nie wyławiam, bo się z nimi, tymi amekami skumał. To jest ryba żyworodna z Meksyku. Ja mam jej tutaj tysiące w tym akwarium, po prostu jest jej masę. Trochę woda jest mętna, bo parę filterków tych podżwirowych się zatkało i akurat przed filmem puściłem powietrze, więc buchnęło mi trochę z dna syfem. Ale woda jest ogólnie czysta i ma dobre parametry, bo parę dni temu zmieniałem 80% wody w tym zbiorniku, więc na pewno jest ok. No i ta ameka się mnoży jak szalona, jest jej pełno. Pamiętajcie, dajcie suba, łapkę w górę, komentarz. To wszystko jest bardzo mile widziane. Ja będę cały czas nagrywał filmy, żebyście mogli sobie cieszyć oko. Pamiętajcie, że jak jesteście z Warszawy, to się odezwijcie, to zawsze możemy nagrać u Was relacje. Bardzo dziękuję za uwagę. No i zapraszam do następnych filmów. Fajnie, że jesteście i mogę Wam nagrywać te filmy, a ja liczę tylko na komentarz. Dziękuję bardzo.